Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na nowość. Premiera zdrapki w Austrii Paradise Cash. Oczywiście dwie sztuki, zdrapka za 3 euro, bardzo wakacyjna, letnia, egzotyczne kwiatuszki. No i zaraz będziemy je drapać. 77 numerek pierwszej zdrapki, a drugiej to 78. Jak zwykle wzięłam dwie sztuki, bo mam nadzieję, że jedna chociaż wygra. A podsumowując polski draping, no rewelacyjne zdrapeczki polskie. Było dużo stówek, pięćdziesiątek, a nawet za 10 zł w zdrapce trafiła się naprawdę mega wygrana 400 zł. Widzieliście shortsa? Jeśli nie, to zapraszam. A ja się już biorę za drapanie, szkoda gadać. Trzeba drapać. I szukamy. Tutaj mamy wygrywające liczby i w naszej piramidzie tutaj będziemy je szukać. Pierwsza liczba to 33, a druga 13. No i pierwsza gra. 34, ła, było blisko. 11 i 27, nie pasuje. Szukamy dalej. 17, 30 i 1. 32, oj, jak bliziutko. 31. No dajcie 33 albo 13. 18 i 19. Również nie ma wygranej. Ostatnia szansa, a tu dużo kwiatków, to drapiemy. 8, 24, 16, 14, bliziutko i ostatnie, 23. No niestety, pierwsza zdrapka pusta. Mam nadzieję, że druga nam przyniesie wygraną. Będziemy szukać 24 i piątkę. 19, nie pasuje. 15, 33, 27, ajajajajaj, 31, 21, 29, 18, 22, bliziutko. No dajcie coś. Jest, <laughs> jest wygrana 24. Za chwilkę odsłonimy wygraną, ale jeszcze zdrapiemy piątą grę. 32, 20, 1, 7 i 26. No i oceniamy, ile dzisiaj wygraliśmy. Na pewno 3 euro. No przekonajmy się. Tak jest. Chociaż 3 euro. Ja Wam dziękuję za dzisiaj i zapraszam już na jutro. Kolejny filmik na naszym kanale. Do zobaczenia. Cześć.